Pierwszy dzień lata 2021 roku. Christy Jones zabrała dzieci na plażę w Hightown. Nie spodziewała się jednak, że podczas rodzinnego spaceru znajdzie martwe ciało. Był to szkielet, którego górna część przypominała człowieka, a dolna ogon dużej ryby. Władze wciąż nie wiedzą, do kogo należał. W komentarzach pod zdjęciem niezwykłego znaleziska wielu internautów mówiło, że to syrena. Wszyscy jednak wiemy, że panny wodne to tylko postacie z mitów i bajek. Dlaczego więc istnieje tyle niewyjaśnionych przypadków ujrzenia syreny w prawdziwym życiu? Co więcej, biologia alternatywna dokładnie wyjaśnia istnienie takiego organizmu, a nawet rozważa możliwości w jego ewolucji. Dziś dowiesz się, czy filmy z syrenami to ustawka, gdzie panny wodne mają genitalia i co najważniejsze, czy syreny mają związek z ewolucją człowieka. Skrzaty występują głównie w mitologii irlandzkiej, gremliny w angielskiej, a tanuki w japońskiej. Za to legendy o syrenach znajdują się w folklorze wielu zupełnie różnych narodów. Poza tym niektórzy twierdzą, że widzieli je na własne oczy. Opisują syreny jako piękne, młode kobiety o długich włosach, doskonałych ciałach i ogonie zamiast nóg. Ten obraz oparty jest na opowieściach greckich żeglarzy, wikingów, a nawet Krzysztofa Kolumba. Kapitanowie statków wielorybniczych twierdzili, że syreny pływały wśród wielorybów. I to właśnie żeglarzom udało się zdobyć pierwsze dowody na istnienie panien wodnych, a mianowicie ich szkielety. Niewielkie rozmiary kości tłumaczono tym, że należały one do młodszych syren, które przez brak doświadczenia zaplątały się w sieci. Ludzie byli gotowi zapłacić każde pieniądze, aby ujrzeć taki eksponat. Najbardziej gloryfikowanym okazem jest ta śliczna pani, syrena z Fidżi. W 1842 przedsiębiorca cyrkowy Phineas Barnum wypożyczył szkielet i wywołał zamieszanie w całym Nowym Jorku. Na wystawie szkieletu zebrało się wielu dziennikarzy naukowych. Podczas otwarcia zaproszony przez Barnuma doktor biologii ogłosił, że syrena jest prawdziwa. Rzecz jasna, ten doktor wcale nie był naukowcem. Później ujawniono tajemnicę syreny. Jej niewielkie rozmiary nie wynikały z faktu, że była dzieckiem. Bowiem górna część należała do orangutana, a ogon do dużego łososia. Ludzie mają tendencję do mylenia syren z morskimi ssakami.
W takim razie można przyjąć, że szkielet znaleziony w Anglii w 2021 roku składał się ze szkieletu delfina lub manata. Ale do kogo należała górna część szkieletu? Aż strach pomyśleć, że mógłby to być prawdziwy człowiek. Ale może to był czyjś sposób na przyciągnięcie do Hightown paru turystów. A w końcu na Wikipedii jest tylko kilka krótkich akapitów o tej nudnej wiosce. Ale jeśli szkielet można podrobić, to co ze współczesnymi nagraniami, na których widać syreny? To nie jest kolejna bajka czy legenda. Filmik, który teraz pokażę, nakręcono z łodzi rybackiej. W sieci wpadła bardzo dziwna zdobycz. Stworzenie o rękach z błoną pławną wiło się dziko, próbując uciec. Lina pękła, a sieci poszły w dół. A to nagranie wykonała grupa naukowców prowadzących badania dna morskiego za pomocą łodzi podwodnej. Nagle niezidentyfikowane stworzenie przypadkiem uderzyło w szybę. Wyraźnie widać jego pięciopalczastą błonę pławną, która przypomina tę, którą widzieliśmy przed chwilą. Jednak w tym przypadku kamera uchwyciła też twarz istoty. Przypomina ona jednak twarz powszechnie przyjętego kosmity. A ten film nagrała brytyjska Straż Przybrzeżna podczas nocnej warty. Widzimy tu istotę o fizjologii nietypowej ani dla człowieka, ani dla mieszkańca morza. Wynika to z tego, że gadżeciarstwo naszych czasów ma dwie strony medalu. Jedna daje nam możliwość uchwycenia niesamowitych zjawisk na filmie, a druga nie wyklucza, że te filmy po prostu dobrze zmontowano. Jednak gdyby założyć, że te obrazy są prawdziwe, to zostaje tylko jeden wniosek. Jeśli syreny istnieją, to bardzo przypominają ludzi, a ta hipoteza ma pewne podstawy naukowe. Baśniowe stworzenia wyróżniają się tym, że ich supermoce można wytłumaczyć tylko magią. Dlaczego smok nie płonie od środka, skoro ma w sobie ogień? Jak niby gorgony rozmawiały z wężami na głowie? Istnieją jednak założenia dotyczące tego, jak wyglądają syreny i jak funkcjonują. Są one nazywane biologią alternatywną lub pop science. Istnieją spekulacje, że te stworzenia są płucodyszne. Mogą oddychać powietrzem atmosferycznym za pomocą płuc jak ludzie lub wydobywać rozpuszczony tlen z wody za pomocą skrzeli jak ryby. Długie włosy tłumaczy ewolucja. Powstały, by dzieci mogły się ich trzymać, by nie porwał ich prąd. Lecz ręce syren są krótsze niż nasze, są też prostsze i mogą składać się wzdłuż ciała, aby ułatwić pływanie. A żeby było jeszcze łatwiejsze, mają zdeformowane nosy i małżowiny uszne.
I to już przypomina wygląd istoty, którą widzieliśmy na zdjęciach wykonanych przez naocznych świadków. Mają też trzecią powiekę. Zasłania ona ich oczy w wodzie i podnosi się, gdy syrena wypływa na powierzchnię. Dzięki temu syreny dobrze widzą w każdym środowisku. Ponieważ dieta syren składa się głównie z ryb, ich układ stomatologiczny nie jest taki jak nasz. Mają powiększone i wysunięte szczęki oraz więcej zębów. A żeby utrzymać termoregulację, syreny potrzebują sporej warstwy tłuszczu. Nie przypomina już to tak Ariel, prawda? Ich genitalia też różnią się od ludzkich. Jądra syrena znajdują się w jamach jego ciała, podobnie jak jego penis, który wychodzi tylko w stanie wzwodu. A zewnętrzne genitalia syren są pokryte fałdami skóry, co ma chronić przed ciągłym wnikaniem wody. Z biologicznego punktu widzenia takie stworzenie może istnieć. Ale jak mogłoby powstać? Co jeśli syreny nie są tylko mitem, ale osobnym gatunkiem, który pojawił się na wczesnym etapie ewolucji, gdy formował się człowiek? Syreny często przedstawiane są z grzebieniem strzałkowym. Niektóre ssaki naczelne mają taki sam. Najczęściej występuje u dorosłych samców goryli i orangutanów, a czasem i u szympansów. Uważa się też, że zdolność człowieka do chodzenia w pozycji wyprostowanej rozwinęła się w płytkich wodach, gdzie łatwiej było znaleźć pożywienie w postaci różnych gatunków ryb. To właśnie nad wodą starożytni ludzie zaczęli rozwijać inteligencję, bowiem do prawidłowego funkcjonowania mózgu potrzebujemy jodu i kwasów tłuszczowych, które znajdują się w skorupiakach i mięczakach. Co jeśli wiele milionów lat temu nasi przodkowie musieli uciekać przed trzęsieniami ziemi i aktywnością wulkaniczną, które szalały wzdłuż wybrzeży Afryki Wschodniej? Część z nich przeniosła się dalej na ląd, zachowując cechy ukształtowane w tej fazie ewolucji, a reszta mogła zejść pod wodę i tam się rozwijać. Jedna grupa po prostu odbiegła od drugiej i dzięki temu ewoluowała inaczej. Druga grupa mogła najpierw przenieść się na bagna lub do lasów, a potem do jezior i mórz. Wszystko to wskazuje, że naprawdę możemy mieć wspólnego przodka z syrenami. Jesteśmy więc praktycznie spokrewnieni. Lecz hipotezy te wciąż nie mają dowodów naukowych. Wielu z nas czuje silną potrzebę, by zejść do wody, gdy nam smutno, stać przed jeziorem, wędrować wzdłuż plaży. Może po prostu czujemy obecność bratnich dusz. A ty wierzysz w istnienie syren jako odrębnego gatunku z niezbadanych głębin oceanu? Daj nam znać w komentarzu.